Jeju. Mhm. Aha. Już mam powiadomienie na telefonie, że jestem live. Very good. Let me see. Let me fucking see. Transmituj na żywo. Tak jest. Szmato po prostu mi... O, dobra. Tak to działa. Okej. No to widzimy. Widzimy wszystko. Już robię, kurwa. <laughs> Check this shit out, boys. Jak to kurwa udostępnić? Ja pierdolę. Czemu ten nowy YouTube Studio jest taki kurwa... Taki chujowy w ogarnięciu. W nawigacji. Nie wiem, nie polecam. Ale chuj. Mam ochotę sobie zagrać, to sobie zagram. That's how we do it in a bush. Oczywiście znowu będzie kurwa... Ja pierdolę, jakie lagi, co to jest do chuja? Gro, ogarnij się. Bo to mnie rozpierdoli normalnie. Nie wiem, czy ja w ogóle zmieniłem jakoś ustawienia grafiki, żeby to jakoś płynniej chodziło. Jakim cudem, kurwa, gra z takiego roku, taka stara, o takich naprawdę niewielkich wymaganiach, mi muli? Czy się tak, no, stateruje, nie? O, przepraszam. Kurwa, nawet nie pamiętam, co ostatnio robiliśmy. Jaki jest nasz cel? Ja pierdolę, ty. Na YouTubie to w ogóle będzie chujowo wyglądać, bo nawet u mnie nie miałem tej animacji, że no, po prostu jeden frame i kurwa już mam przed ryjem ten notatnik. Objectives. Brak obiektywów. No fajnie, dobra. To cóż.
To jest pokój tej szmaty. Pełno stringów. Strings. It's like, bruh. Let me see. O, o, o. Dobra. Dobra, w ten sposób to mamy. Git. Brak muzyki jakiejkolwiek. Ale to nic. O, nie chcę, kurwa, wyłączę to. Dobra. Zajebiście. We back. No i co tu mamy ciekawego? Jak nie przyjdą przynajmniej dwie osoby, to ja się kurwa nie będę uczęszczał. <laughs> Bo na razie to gram dla samego siebie. Co ja mam kurwa robić, ty? Ta powolność w grach mnie czasami wkurwia. Zamknięte, chuj. Z tym nic się nie da zrobić. Z tym nic. Obiektywów nie ma. Nie mogę nawet biec. Nice. Ale mogę robić to. Kurwa telefon.
Tim, it's me again. Since your wife's disappearance, you seem a bit strange.
Chyba ty.
You don't act like yourself lately.
Chyba ty.
We're friends, aren't we?
Nie. Jesteś sprzedajną kurwą, grubasie.
If you need to talk to someone, I'm here, all right? Please call me back. I'm worried.
Nie no, ziomek. Okej, no to call him back. <laughs> Oddzwoń mu, nie?
Tim, it's me again.
Kurwa. Dobra, wyłącz to, wyłącz to. God damn it.
Since your wife's disappearance, you seem a bit strange. You don't act like yourself lately.
Oh my god, shut up. Nie wiedziałem, że to znowu to powtórzy.
We're friends, aren't we?
Co mam tu iść?
If you need to talk to someone, I'm here, all right?
Nie da się.
Please call me back. I'm worried.
Chciałem, ale nie mogę. Tu nic nie ma. I chuj.
Skończyliśmy tam, gdzie zaczęliśmy. I no. Nic tu nie ma. Ten obraz dało się wcześniej postawić. O! Teraz dopiero zauważyłem, jak zajebiście powieszony jest ten <laughs> stół. Dobre. Mogę coś z tym zrobić? Mogę przejść pod tym? Nope, nie bardzo. Dosłownie nie ma tu nic, co mogę zrobić. Co to kurwa ma być? Yes. Yo, this is pissing me off. I don't even know what the fuck to do. <sighs> Ta gra mnie bardziej wkurwia niż mi się podoba, niż mnie straszy. A to źle. Horror powinien nie być wkurwiający, nie być powolny. A dużo z nich właśnie na to cierpi. Są powolne i wkurwiające, bo no bo właśnie coś takiego jak to. Tu dosłownie nie ma nic, co mógłbym zrobić. Nie wiem, co robić, nie mam obiektywów. Jesteśmy w domu. Łażę kurwa w te i we w te. Sprawdziłem wszystkie pokoje. W żadnych z nich nic nie ma. Tych drzwi się nie da nawet otworzyć. No nie da się. Nic tu kurwa nie ma. Co to jest? Jakiś klima jakaś. Nic tu się nie da zrobić. No i kurwa tak łazisz jak debil. Marnujesz czas. I chcesz, żeby w końcu coś się stało, żeby progres dalej był. A tu nic. Nie ma progresu. And what now? I don't know. Chujowo. Mamy posążek jakiś kurwa bootlegowy z AliExpress chyba, posążek Buddy. Z pomalowanymi ustami na czerwono. I oczami i brwiami na złoto. Nie wiem, co to kurwa za wersja. Może ja się nie znam, może rzeczywiście to jest <laughs> jakaś legitna kurwa statuetka.
Ale ja tam nie wiem. Mi się zdaje, że nie. Z tym nic nie mogę zrobić dosłownie. Co mi kurwa bzyczy? Oh, it's just homie. Czy ktoś wie, co kurwa tu trzeba zrobić? <laughs> There's like literally nothing. Mogę puścić to, ale to jedyne, co zrobi, to znowu odsłucha tą wiadomość. A to nas nie obchodzi. Like, I am fucking pissed. Czy mogę zapauzować live? Czy jest taka opcja w ogóle? Czy to ma jakiś sens? Niekoniecznie w sumie, bo tak czy siak to live. Więc pauzowanie to po prostu zakrycie <laughs> ekranu. Nie wiem, co ja pierdolę. No kurwa, ewidentnie nie ma tu nic, co mogę zrobić. This is fucking stupid. What is this game? Zaraz to wypierdolę. Zaraz to wypierdolę i kurwa zagram w co innego. Bo ja nie wiem, co mam robić. Co mam kurwa robić? What the fuck do I do? Zaraz sprawdzę wszystkie pokoje już kurwa trzykrotnie. Kolejny posążek Buddy. No ten wygląda na bardziej legitny. Chociaż? Kurwa tą twarz ma jakąś taką dziwną, no ale dobra. Pewnie też tani.
Tim, it's me again.
No. To po prostu puszcza cały czas tą wiadomość.
Since your wife's disappearance, you seem a bit strange. You don't act like yourself lately. We're friends, aren't we?
Zamknij mordę.
If you need to talk to someone, I'm here, all right? Please call me back.
Nie ma tu nic.
I'm worried.
No kurwa, nie ma tu nic. Przejrzałem wszystko. Na górze przejrzałem wszystko. Tutaj mam jeszcze to i to. Coś musi być w kuchni. Jak nie będzie czegoś w kuchni, to już nigdzie nie może być. Nóż. Weź nóż. Nie. Otwórz lodówkę. Nie. Otwórz gabinet. Nie. No kurwa mać. A small ladder for accessing things behind or on a cabinet. Wow.
Ale nie know what to say. Przejebane. Teraz gdzie to stawiamy? Kolejne pół godziny kminienia, gdzie się kurwa stawia tą drabinę zajebaną. Pewnie nie tu. Gdzieś na górze. Of course. Podoba mi się ten jeden dislike. Ciekawe kto to. Typu zapewne myśli, kurwa jaki słaby live. No i ma rację. Ten kanał nigdzie nie zmierza. Nie będzie miał przyszłości. I just do it because. Po prostu, bo chcę.
Okay. Guess this is it. Should come in handy.
Mi się nudzi. Mam hajs, nie mam co robić. Co kurwa gram. Co kurwa piję. Yo! Mam nóż. Co to? Co to? Ale fajne. Powiedz, że mogę atakować. Nie mogę lewym przyciskiem nic zrobić. Ale mam nóż w każdym razie, więc... O, okej. Ale ja byłem skierowany w tym kierunku. To jest nowe. To jest nowe. Tam nie wchodzimy na pewno. Ale w sumie? Ciekawe, co było tam. Muszę się rozejrzeć. Laska cały czas <gasps> robi. O kurwa. Dobra, jednak tam nie idziemy. Ej, ej. Czemu drzwi za mną są zamknięte? O kurwa. No dosłownie nie mogę się cofnąć dalej. Drzwi są zamknięte. O! What the fuck? Widziałem coś. Albo to moje zgliczowane ciało. Damn, that was creepy. Dobra, nie idziemy tam dalej. <laughs> Jedno ostrzeżenie wystarczy. Tu też nie idziemy, chyba że będziemy musieli. <laughs> Ja z tą jebaną świeczką nie widzę nic przed sobą. Dosłownie nic. Co tam się kurwa dzieje na Discordzie? W sumie sobie obczaję. Chuj z tym, że jestem w połowie live'a, ale... Co to za...
Co to kurwa za gra? Coś na Source na pewno. Tak, to jest 100% jakiś Source. Silnik. Bo movement jest jak w TF-ie. I don't know. Dziwne wy te memy wysyłacie, kurwa, ja nie wiem, wy jacyś chorzy jesteście. <laughs> Przed nami coś się otworzyło. Także nie idziemy tam. Idziemy tu. To jest kurwa creepy. Ale w końcu straszny miesiąc, nie? W sumie już po, kurwa. Bo na koniec października było Halloween. Można było się. Co się kurwa śmiejesz? Yo! Tu też jest otwarte, tu też jest otwarte. Jakie dziwne okna w ogóle, co to kurwa jest? Patrzcie na to. To nie są ani drzwi, to są niby okna, to są kurwa okna, ale otwierane jakoś jak jakaś taka klapa, tylko że w drugą stronę. Like, bruh. <laughs> Ukończysz kiedyś tą grę, czy ci jebnąć? Chopie, to nie moja wina, ta gra jest po prostu długa. <laughs> Nawet. Nie no, dobra, ja ją rzadko nagrywam, ale... Tak, ukończę ją. Ciachnij to. Nie da się. <laughs> Heh. Szczerze widziałem tylko dół ekranu, bo se dymem zasłoniłem. Co to kurwa jest? Jakiś szpetny posąg. Tajski jakiś kurwa. Tajlandzki. Where do we go? Jesteśmy parą rąk, patrzcie na to. Oh, look at this! Look at this! What is this? What is this? Dlaczego nie widać nic więcej oprócz tych moich dwóch rąk? Spoiler alert. Bo jesteśmy tylko rękoma. O! Kurwa mać, jaki labirynt. Przecież ja tam wcześniej mogłem pójść gdzieś w prawo. No, bo normalnie zasłania mi jumpscary. Z tym nawet się nic nie da zrobić, więc okej.
Powiem wam, kurwa. Jestem Raymanem, tak. <laughs> Ostatnio w robocie. Jak to w robocie tam? Czasami po prostu, no kurwa, wkurwisz się albo coś, to se chcesz zakurzyć, nie? No i kurwa, przez jakieś 3 dni z rzędu kilka fajek skurzyłem, nie? Zwykłych po prostu, kurwa, fajek. I przez jeden wieczór tak mnie, kurwa, kaszlało, no może nie aż tak, że kaszlało. Wyłącz to gówno. Nie da się wyłączyć. Okej, to uciekamy stąd jak najszybciej. Że aż sobie musiałem chorknąć. <laughs> To trochę obrzydliwe, ale no. I no, the point is jebać, jebać fajki. To gówno jest niezdrowe i ci siada na płucach i w ogóle <laughs> nie polecam. To, co leci w tle. Mongolian throat singing! O kurwa, no bez kitu. <laughs> Nie wiem, czy to było dobre impression, ale bez kitu, kurwa, Mongoły jakieś śpiewają w radiu. Co to jest? Ja myślałem, że jesteśmy w Tajlandii, a nie w Mongolii. Łażę tak przez ten labirynt i... O! Patrz, jaka zajebista mongolska muzyczka. Muszę się zbliżyć. O, o, o. I... Here G. Ale wiejski banger. O, tu jest głośniejszy jeszcze. Tak jest. Słuchajcie tego. <laughs> Ja pierdolę. O! Who that? Yo, see this bitch? Patrzcie, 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 kurwa. A nie, to jest tylko cień. Co to kurwa za clown jakiś? Wyglądała jak laska w jakiejś szmacie, takiej kurwa. Gdzie ten cień był, kurwa, jak to są schody? What the fuck? Kurwa mać, tu nic nie ma. Tu też nic. God damn it, niepotrzebnie tu schodziłem. Teraz będziemy w żółwim tempie się wlec z powrotem. Ja nie wiem, co to za gra jest, kopia. Ja myślałem, że ja już znam po prostu format tego, no, tej gry na wynos. <laughs> Na wynos. Na wylot, o. A jednak nie, tu nagle jesteśmy, kurwa, kimś innym. I tak, no, bez powodu po prostu. Czekaj.
Przez chwilę jesteśmy typem tym, co zawsze. Znowu halucynacja, jesteśmy w domu. I potem blackout screen i jesteśmy jakąś laską, która cały czas <gasps> robi. I łazi przez. Yo. <laughs> Spokojnie, kurwa, spokojnie. Łazi przez jakiś taki dom. Na wynos. Cio, cio. Zdarza się. O kurwa. Będzie mnie gonić? Będzie mnie gonić. Czas stąd spierdalać. Wchodź tu, wchodź tu. O kurwa. O nie, o nie, o nie, o nie. This bitch is coming! This bitch is coming! Nożem ją, nożem ją, nożem ją. Rzuć w nią! Jak kurwa w Call of Duty.
Leave me alone!
Co na mnie wskazujesz, kurwa? Nie wiesz, że się nie pokazuje palcem? Że to niegrzeczne?
Stay away from me! Any close to me and I'll stab you!
Właśnie. Wybebeszę cię, frajerze! No! O kurwa, jaki teleport. Patrz, co szmata mnie przydusiła. Yo, look at your dirty ass feet! Kurwa, brudne stopy w ogóle. Nani? Yo, nie pierdol, że to koniec. To be continued. Co? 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 Nigga, co? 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 O, kurwa! Przeszedliśmy grę. Jo, co się odjebało właśnie. Ale się kurwa totalnie nie spodziewałem tego, że w tym momencie się zakończy gra. Ale to było kurwa dziwne. Znaczy. Okej. GG easy. Przeszedliśmy grę. Nie zebraliśmy collectibles. Tutaj 4 na 6. Tutaj diary tyle i to. A czemu 0 na 0? Aha, no okej. No, tu tyle, a tu tyle. Tutaj nie było żadnych. A patrzałem nawet. Długi stream, nie? No dobra, kurwa. Zajebiście, przeszedliśmy grę, no to teraz nie ma co i no. No, zostawili sobie furtkę na sequel tak typowo, ale tak kurwa, nawet nie typowo, bo zostawić sobie furtkę na sequel to jest taki tease tylko, kuźwa. Wiecie, bo furtka na sequel to jest, że takie Ending niby jest zakończony, ale kuźwa jest potencjał na następny. Tutaj nie, tutaj po prostu ci zrobili cliffhanger. Kurwa, po prostu ucięli to i chuj, i powiedzieli, że ciąg dalszy nastąpi, nie? W sumie w jakiej innej grze coś takiego zrobili, nie? Bo to nie jest... To jest jedna niby normalna gra. Ludzie nie wiedzieli, że będzie druga, jak wyszło to, nie? Znaczy, no, myślę, że nie. Raczej nie. I zakończyć grę po prostu w ten sposób. To jest dziwne. Żaden inny deweloper tak tego nie robi. No ale to też nie jest jakaś, kurwa, triple A, potrójne A gra, czyli z tego wysokiego budżetu, tylko taka bardziej indie, przetworzona w pełną grę za hajs. Ale no. No cóż, fajnie, fajnie. Całkiem dobre to było. Wyciszę sobie to, bo kurwa. <laughs> Powiem ci, do kupienia jest na pewno na... Poproszę jedno, na Steamie. Myślę, że na Steamie jest. A oprócz tego, no to kurwa, nie wiem, jakiś Pirate Bay albo Skid Row i se możesz ją, wiesz, no, tak troszkę mniej legalnie nabyć. Nie wiem, czy jest po polsku. Możliwe, że jest, możliwe, że nie jest, ale wątpię, chyba jest tylko po angielsku, ale chuj z tym. Angielski się powinno znać, tak czy siak. Także no. He. No i kurde, spoko. W sumie spoko. Dobra, to teraz nic ino pobierać dwójkę. <laughs> Mam nadzieję, że będzie lepsza. Że ta nie była zła w sumie. Ale no. Mam też Blair Witch, więc jak coś to w to mogę też zagrać. I kurwa, co mam jeszcze? Aha, o, muszę ten. Muszę zagrać i może też live'a zrobić z Layers of Fear 2. Bo jedynkę przeszedłem, nie przeszedłem DLC do jedynki, a dwójkę muszę. No. Także dobra, chłopacy, kurwa, dzięki za obejrzenie i no, trzymajcie się do następnego. Cześć.